Code to program, którego zadaniem jest edukowanie i inspirowanie młodych ludzi w obszarze umiejętności cyfrowych. Polska realizuje ten program jako trzeci rynek w całej grupie Dentsu, z czego jestem bardzo dumna. Pierwszy etap akcji to Dni Przedsiębiorczości, które miały miejsce w naszym biurze w marcu. Odwiedziło nas czterdziestu pięciu licealistów, którzy dzięki podglądaniu naszej pracy, warsztatom czy wizycie w labie mogli zweryfikować swoje plany zawodowe, lepiej zrozumieć branżę reklamową i potrzebne w niej umiejętności, a być może kiedyś wrócić do nas do pracy. Ale to nie koniec akcji. Latem zasiadamy w jury międzynarodowego konkursu na najlepsze mini przedsiębiorstwa młodzieżowe. Planujemy również nagrać webinar dla młodych ludzi, a jesienią ruszamy z warsztatami do szkół.
Code to fantastyczny koncept, daje realny wpływ na kształtowanie rzeczywistości wokół nas, pozwala młodym ludziom wkraczającym w dorosłość odnaleźć się w nowej sytuacji, poznać siebie lepiej, poznać swoje mocne strony. Osobiście wierzę, że możemy, a nawet powinniśmy inspirować, wzmacniać i tak naprawdę wyposażać przyszłe pokolenia w umiejętności niezbędne do współtworzenia gospodarki cyfrowej, do wykorzystywania potencjału gospodarki cyfrowej. Dołączyłem do tej inicjatywy w roli wolontariusza i czuję, że robię coś naprawdę pozytywnego. To duża dawka dobrej energii, którą polecam naprawdę wszystkim.
Najbardziej mi się dzisiaj podobała praca z wolontariuszem. Uważam, że pan Amadeusz jest super i bardzo mnie zachęcił do tej pracy, szczególnie do bycia analitykiem.
Najbardziej podobało mi się to, że mogłam, miałam możliwość zobaczenia, jak ta branża wygląda od kuchni, co tylko utwierdziło mnie w tym, że idę w dobrą stronę i chciałabym tu kiedyś pracować.